Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pana inżyniera. Odpowiadam na Pana pytanie. Ile czasu zajmie przeniesienie projektu hardware plus software z Raspberry Pi na I.MX8? Ile czasu zajmie przeniesienie projektu hardware plus software z Raspberry Pi na I.MX8? Ile czasu? Ile czasu zajmie? Ile czasu? Cztery, tutaj według kart cztery sprinty dwutygodniowe, tak? Cztery dwutygodniowe sprinty, bo tutaj mamy w pierwszym sprincie jeszcze taką ciężkość, tak? Ciężkość albo przemęczenie tutaj mamy, no niezbyt taka korzystna energetyka, bo jakby za dużo obowiązków i tutaj należałoby zwrócić uwagę, żeby bardzo dobrze podzielić te obowiązki, tak? Tak jakby, żeby wszystko, żeby nikt nie był przemęczony po prostu za mocno, tak? Przemęczony. Także tutaj trzeba było dobry podział obowiązków, to jest podstawa tutaj według kart. Właśnie, czyli tak, pierwszy sprint dwutygodniowy, tak jakieś przemęczenie, dobry podział obowiązków to podstawa tutaj będzie. Drugi tydzień, drugi sprint dwutygodniowy, tutaj mamy piątka kielichów, czyli troszeczkę takiego dyskomfortu i jeszcze takiego bólu głowy, tak zamieszania, tu będzie troszeczkę, no ciężko tutaj będzie na początku. Dalej mamy trzeci sprint dwutygodniowy, to już król buław. Tutaj już jakiś mężczyzna taki dynamiczny, temperamentny, jakby gdzieś tam się tym zajmuje, tutaj wpada w ten wir pracy, on tutaj już jakby robi porządki, że tak powiem. I on tu będzie jakby odgrywał bardzo poważną, dużą rolę, tak. Tutaj trzeci i czwarty dwutygodniowy sprint to już jest dziewiątka kielichów, czyli no, to jest generalnie taka trochę karta maska, tak, troszeczkę udawania czegoś, natomiast generalnie jest bardzo pozytywna, ale no właśnie, tutaj z tą maską to mogą po prostu wynikać pewne takie sprawy, gdzieś tam ukazywać się, wychodzić na światło dzienne pewne sprawy, które gdzieś tam wcześniej były ukryte, tak, czyli no, na jakieś mankamenty, tak, czy też jakieś rzeczy, o których Państwo nie wiedzieli na przykład, tak, a okazuje się, że o, to jeszcze trzeba zrobić to i tamto, albo no, co, to jest karta maska, tak, tutaj tak jak dokładnie ta twarz tutaj, to tak się ukażą pewne rzeczy, które, no, o których wcześniej Państwo mogli nie mieć pojęcia, że należałoby je zrobić, na przykład, takie wykonać, coś tam z nimi podziałać, a one się jakby ukażą, wyjdą na światło dzienne, tak, na takiej zasadzie. No i to już jakby po tych czterech sprintach dwutygodniowych już jest dziewiątka denarów, czyli jak najbardziej sukces, pełen sukces, korzyści finansowe, dużo po prostu pieniędzy jakby na tym <laughs> poziomie sukcesu, tak, dojrzałość emocjonalna i wszystko, co jest najlepsze. Także 4 dwutygodniowe sprinty, ale później jakby już według kart, ale to później już po tym czasie gdzieś tam jest, tak jak powiedziałam, duży sukces według kart i naprawdę fajne konsekwencje jakby tego, fajne skutki. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, żeby to wszystko udało się zrealizować jak najszybciej. Dziękuję za zaufanie, do zobaczenia, do usłyszenia.